Making up for teenage crime.
Witam, tutaj Informatyka E C. Chciałbym prosić Was o wypełnienie mojej nowej ankiety. Pomoże mi ona w tworzeniu filmów, które Cię zainteresują. Aby wypełnić ankietę, należy wejść w link z opisu i kliknąć Start. Kolejnym krokiem jest zaznaczenie odpowiedzi. Chciałbym, abyś odpowiadał lub odpowiadała zgodnie z prawdą. Ja podałem losowe odpowiedzi. Po zaznaczeniu wszystkich odpowiedzi należy kliknąć wyślij. Mam nadzieję, że wasze odpowiedzi pomogą mi w tworzeniu nowych filmów. Zostaw suba i napisz w komentarzu, czy podobały Ci się moje dotychczasowe filmy.